Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Kamiński. Dzisiaj mamy czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, minęła godzina ósma trzydzieści, więc zapraszam na nasz poranny webinar analityczny w OANDA T M S. I oczywiście standardowo prosiłbym Państwa o zapoznanie się z informacjami odnośnie ryzyka, jak również wszystkim, wszystkim Państwu przypominam o możliwości pobrania naszej aplikacji OANDA T M S, która jest dostępna zarówno w sklepie Play, Google Play, jak również w App Store. Ok, Szanowni Państwo, przechodząc już do meritum naszego dzisiejszego, naszego dzisiejszego spotkania, to chciałbym oczywiście wspomnieć o sytuacji na indeksach głównych giełdowych, na indeksach amerykańskich, a to oczywiście za sprawą dosyć, można powiedzieć, niespodziewanych danych z piątku. Mianowicie wiele się w piątek działo, ponieważ z jednej strony oczywiście zapowiadane nowe cła przez Donalda Trumpa zostały wprowadzone, ale też jednym z głównych wydarzeń w kalendarzu makro to oczywiście były payrolle, non-farm payrolls, dane odnośnie zmiany zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych. No i tam spore zaskoczenie, mianowicie informacja, rynek spodziewał się wzrostu mniej więcej o jakieś sto do stu sześciu tysięcy nowych miejsc pracy. Tymczasem wzrost zatrudnienia wyniósł jedynie siedemdziesiąt trzy tysiące, ale to nie było aż takim szokiem jak zrewidowane dane, bowiem czerwcowe dane zostały zrewidowane drastycznie w dół z poziomu stu czterdziestu siedmiu tysięcy do zaledwie czternastu, czternastu tysięcy. I w związku z tym Donald Trump ogłosił, ogłosił odwołanie dotychczasowej komisarz Biura Statystyki Pracy, panią Erikę McEntarfer, zarzucając jej fałszowanie danych. Czy, czy oczywiście miało miejsce coś takiego, no to wiadomo, że nie w żaden, w żaden sposób nie jestem w stanie oczywiście zweryfikować takiej informacji. Niemniej jednak oczywiście no sama informacja odnośnie um, z odwołania komisarza ze względu na słabe dane jest nieco wątpliwa, ale z drugiej strony też informacje, które zostały podane, również rewizja drastyczna w dół miejsc, nowo stworzonych miejsc pracy, no, pokazuje, że sytuacja nie jest że rynek pracy nie jest tak solidny, jak zakładaliśmy jeszcze do piątku, ale okazało się, że rynek pracy jednak łapie bardzo dużą, bardzo sporą zadyszkę w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście ta informacja doprowadziła do sporej przeceny na amerykańskich indeksach, między innymi Dow Jones spadł o jeden przecinek dwadzieścia pięć procent, ale nie tylko sam Dow Jones, ponieważ możemy śmiało powiedzieć także o innych indeksach, że również spotkały, że również doszło do bardzo silnych spadków. Między innymi Nasdaq stracił jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć dziesiątych procent, co zresztą możemy zaobserwować tutaj na wykresie, co oczywiście mieli, co przerodziło się w taką dosyć no, dwudniową, sporą korektę spadkową, w, ponieważ w czwartek stracił indeks jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć dziesiątych procent, a wspomniany właśnie w piątek prawie dwa procent. No i de facto doszliśmy do poziomu, w którym znajdowaliśmy się w połowie, w połowie lipca. Czyli dwutygodniowe wzrosty, takie delikatne, aczkolwiek można powiedzieć stabilne, zostały zniesione właśnie za sprawą tych dwóch sesji. No to pokazuje oczywiście, że zgodnie z giełdowym powiedzeniem byki wchodzą po schodach, natomiast niedźwiedzie zjeżdżają windą, co oczywiście idealnie odwzorowuje sytuację właśnie wspomnianą na indeksie. Poza oczywiście tutaj wspomnianymi informacjami z dotyczącymi piątku, pamiętajmy także, że w weekend pojawiła się informacja odnośnie decyzji OPEC oraz krajów, sojuszników właściwie krajów eksportujących ropę naftową, czyli OPEC plus, o zwiększeniu produkcji ropy o pięćset czterdzieści osiem tysięcy baryłek dziennie, począwszy od września. No i podkreślono jednak, że decyzja może zostać skorygowana w zależności od warunków rynkowych, aby wspierać stabilność cen. No i jak to wszystko wpłynęło na ropę? Zobaczmy ropę Brent. Otóż ropa Brent otworzyła się z luką spadkową rzędu zero przecinek dziewięć dziesiątych procent. Otworzyła się w okolicy sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć dolarów i osiemdziesiąt sześć centów za baryłkę. Natomiast ta luka została już domknięta, no i obecnie możemy powiedzieć, że na poziomie siedemdziesięciu dolarów i pięćdziesięciu czterech centów ropa Brent znajduje się jakieś dwie dziesiąte procenta powyżej piątkowego zamknięcia, które miało miejsce na poziomie siedemdziesięciu dolarów i czterdziestu centów. W związku z tym widzimy, że tutaj kluczowym oporem, wcześniej wsparciem stała się średnia wykładnicza dwustuokresowa, która jednocześnie jest, pokrywa się z poziomem zniesienia pięćdziesięciu procent tego impu-, tego, no, tej korekty właściwie wzrostowej, tego ruchu wzrostowego, który widzieliśmy między początkiem, przez większość właściwie czerwca, który widzieliśmy. Następnie właśnie doszło do silnych spadków i konsolidacji i obecnie widzimy, że cały czas ropa ma pewien problem z określeniem się, który, w którą stronę miałaby zmierzać. Oczywiście informacja, którą podałem, jest dotycząca zwiększenia produkcji, jest bardziej prospadkową informacją, wspierającą spadki. Niemniej, niemniej jednak widzimy, że rynek nie zareagował jakby jednomyślnie, pomimo właśnie wcześniejszej luki, początkowej luki spadkowej, widzimy, że jednak ropa odzyskuje. Także jest cały czas tutaj widać wola walki ze strony byków do tego, żeby te ceny znalazły się na wyższym poziomie. Tymczasem widać, że ten poziom średniej wykładniczej dwustuokresowej to jest ten taki poziom no, krytyczny, który też wielokrotnie był testowany w przeciągu chociażby ostatniego miesiąca. Jeśli chodzi o rynek walutowy, to w związku z podanymi informacjami z rynku pracy dolar znacząco się osłabił. Widzimy to między innymi na eurodolarze. Po wcześniejszych, właściwie całotygodniowych spadkach na eurodolarze, umacnianiu się dolara amerykańskiego, widzimy, że w piątek mieliśmy wzrost ponad półtora procent na głównej parze walutowej. No i obecnie zmierzamy w stronę tutaj poziomu równowagi w rejonie jeden szesnaście czterdzieści. Oczywiście na razie jesteśmy na poziomie jeden piętnaście siedemdziesiąt, w związku z tym jeszcze kawałek, kawałek można powiedzieć został do tego poziomu. Niemniej jednak tutaj najprawdopodobniej rozegra się, rozegra się ta właśnie bitwa wspomniana między bykami a niedźwiedziami o to, jak dalej potoczy się los głównej, głównej waluty. Tym, tym bardziej, że dolar amerykański po wcześniejszych spadkach zaczął odrabiać, nawet już indeks dolara w pewnym momencie był powyżej, był powyżej stu, był powyżej stu punktów, co miało miejsce chociażby z końcem czwartku, wybił poziom stu punktów, a następnie za, za sprawą piątkowej sesji no, spadliśmy nawet poniżej dziewięćdziesięciu dziewięciu punktów, dokładnie jesteśmy na poziomie dziewięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem. Także widać, że tutaj mamy cały czas jeszcze tą tendencję spadkową. No i pomimo jakby takiej nieco głębszej korekty, co możemy zresztą sprawdzić za pomocą równości korekt, Mieliśmy taką pierwszą korektę właściwie dwudziestego pierwszego kwietnia, dwunastego maja i widzimy, że tutaj no doszliśmy no nie, niespełna jakby ten sam, tej samej wielkości korektę wzrostową. Czyli tak naprawdę widzimy, że to jest kluczowe, patrząc na indeks dolara, jest to kluczowa korekta, zasięg korekty, który w momencie, kiedy zostanie pokonany, mógłby faktycznie nam sugerować gdzieś testowanie tej wspomnianej dwustuokresowej średniej wykładniczej, ale to jest jeszcze tutaj kluczowe, pokonanie tego poziomu, tego zasięgu, żebyśmy mogli mówić o jakimś przełamaniu tej złej passy dolara amerykańskiego. No, a na razie, na razie wszystko jakby wskazuje na to, że ten trend spadkowy na dolarze jeszcze przez jakiś czas mógłby być dalej kontynuowany. Jeżeli chodzi o inne główne, główne pary walutowe, takie jak na przykład kabel, czyli funt szterling do dolara amerykańskiego, to jesteśmy na poziomie jeden trzydzieści dwa osiemdziesiąt sześć. No i tutaj akurat możemy zauważyć, jak po raz kolejny zareagowała para walutowa, cena zareagowała na dynamiczną, dynamiczne wsparcie w postaci właśnie tej średniej dwustuokresowej. W piątek właściwie doszliśmy do tego, doszliśmy do tego poziomu, po czym oczywiście w momencie, kiedy pojawiły się dane, pojawiły się dane z rynku pracy, dolar zaczął się osłabiać, co oczywiście spowodowało umacnianie brytyjskiej, brytyjskiego funta względem właśnie głównej waluty. I oczywiście teraz zmierzamy w kierunku tej poziomu równowagi, wielokrotnie testowanego wsparcia, później oporu w rejonie jeden trzydzieści cztery. Czyli oczywiście w najbliższych dniach istnieje szansa, że będziemy testować ten poziom, a funt szterling jest jeszcze o tyle, o tyle oczywiście można powiedzieć istotną dla nas, istotną dla nas walutą w tym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu pojawią się informacje, w tym tygodniu właściwie pojawi się decyzja z, w, z decyzja w sprawie stóp procentowych właśnie w Wielkiej Brytanii. A to będzie miało miejsce już w czwartek o trzynastej. Rynek spodziewa się cięcia stóp procentowych na poziomie dwudziestu pięciu punktów bazowych i sprowadzenia głównej stopy referencyjnej do poziomu czterech procent. W związku, w związku oczywiście z tą decyzją raczej funt, funt brytyjski powinien się, powinien się osłabiać. Niemniej jednak w relacji do dolara amerykańskiego, który w ostatnim czasie no, też oczywiście wykazuje oznaki słabości, Jest to, można powiedzieć, równa walka i ciężko tutaj jednoznacznie powiedzieć, która waluta bardziej mogłaby się umocnić względem której, biorąc pod uwagę, że dane, które chociażby napłynęły w, ze Stanów Zjednoczonych w piątek, mogłyby wskazywać na to, że ta decyzja odnośnie obniżki, obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych no, będzie, w, będzie jednak przeprowadzona i nie w, we wrześniu i raczej tutaj rynek nie powinien spodziewać się jakiejkolwiek zmiany. Zresztą możemy oczywiście to sprawdzić na w jak obecnie kształtuje się sytuacja w kwestiach, w kwestii cięcia stóp procentowych. Jeżeli chodzi o najbliższe posiedzenie, najbliższe posiedzenie, które będzie miało miejsce siedemnastego września, no to widzimy, że na chwilę obecną rynek spodziewa się z prawdopodobieństwem osiemdziesięcioprocentowym cięcia stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu. Zresztą jak sprawdzimy, jak to wyglądało, właściwie porównamy, jak, jak właściwie zmieniało się przez, przez ostatnie tygodnie to prawdopodobieństwo, no to widzimy, że w piątek to prawdopodobieństwo znacznie wzrosło. Jeszcze tydzień temu mówiliśmy o jakimś prawdopodobieństwie rzędu sześćdziesięciu trzech procent na cięcie stóp procentowych, obecnie przebiliśmy osiemdziesiąt procent. W związku z czym dziś zgodnie z założeniami, gdzie tym takim benchmarkiem było obniżenie stóp procentowych we wrześniu, raczej tutaj nic się kompletnie nie zmieniło i widzimy, że ten, te cięcie raczej, raczej nastąpi, aczkolwiek no, chciałbym tutaj też zwrócić uwagę, że mowa o siedemnastego września, a mamy dopiero czwartego sierpnia i też ostatni tydzień, ostatnie dni pokazały, że wiele naprawdę może się zmienić w kwestii, w kwestii właśnie polityki monetarnej, tym bardziej, że mieliśmy posiedzenie, posiedzenie F O M C, które raczej miało wydźwięk dosyć jastrzębi, mimo tego, że jest zauważalny jest pewien podział w komitecie otwartego, otwartego rynku, jeżeli chodzi o właśnie czy cięcie stóp procentowych bądź pozostawienie ich na niezmienionym poziomie. Natomiast jako taki oczywiście wydźwięk był odebrany jako jastrzębi. No, obecna właśnie sytuacja nieco się zmieniła, więc prawdopodobnie gdzieś to cięcie pewnie będzie miało miejsce. A tak czysto jeszcze technicznie widzimy, że na funcie do, do dolara pojawiła się taka formacja, którą możemy uznać za formację, od, formację R G R. Już tutaj możemy oczywiście ją wyrysować.
I biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę, te, biorąc pod uwagę tę formację, która się pojawiła, zasięg, zasięg tych spadków możemy wskazać na jakieś jeden dwadzieścia dziewięć zero cztery. To by pokazywało właśnie potencjalne spadki, jeżeli miałoby oczywiście dojść do realizacji, do realizacji tej formacji. Z jednej strony oczywiście obecna tendencja na dolarze amerykańskim mogłaby wykluczać taki scenariusz, ale też z drugiej strony, jeżeli nie będzie żadnego zaskoczenia i dojdzie do cięcia stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, no to oczywiście nie jest wcale wykluczone, że w najbliższym czasie mielibyśmy tą większą zmienność na funcie szterlingu, która mogłaby spowodować dojście ceny do wspomnianego poziomu. Także nie jest to oczywiście, nigdy nie jest to nic pewnego, ale też w żadnym wypadku nie możemy tego wykluczyć, tym bardziej, że kolejny, kolejny tydzień, kolejne decyzje banków centralnych. Poza tym oczywiście jeszcze w dzisiaj warto, warto przypomnieć, że będziemy mieli informacje odnośnie zamówień w przemyśle w Stanach Zjednoczonych, natomiast o dziesiątej trzydzieści, o dziesiątej trzydzieści będziemy mieli indeks Sentix ze strefy euro, co również oczywiście będzie miało wpływ na wycenę wspólnej europejskiej waluty. To jeszcze rzucę na sam koniec, rzucę jeszcze okiem na królową kryptowalut, czy też króla kryptowalut Bitcoina, a Bitcoin też idąc jakby z duchem, idąc z duchem głównych indeksów giełdowych, również Bitcoin stracił na wartości w piątek ponad dwa przecinek dwadzieścia osiem dziesiątych procent. Obecnie znajduje się na poziomie stu czternastu tysięcy czterystu dwudziestu pięciu dolarów za coina. No i widzimy, że zbliżamy się gdzieś nieco bliżej tego poziomu wcześniejszego oporu. W, obecnie zapewne będzie pełniło funkcję wsparcia w rejonie stu, okolic stu dwunastu tysięcy, które mogą być tutaj właśnie potencjalnym miejscem, gdzie ewentualnie jakiś sygnał popytowy mógłby się pojawić, no i wówczas pojawiłaby się okazja dla wszystkich byków do zajmowania pozycji długiej. No ale że oczywiście, jeżeli takowego sygnał, taki, takowy sygnał by się nie pojawił, a doszłoby do przebicia tego poziomu, no to oczywiście jest jeszcze kilka poziomów, które mogłyby się okazać kluczowe w najbliższym czasie, tak jak chociażby sto osiem tysięcy, czy też okrągłe sto tysięcy dolarów za coina. Przypomnę, że średnia dwustuokresowa wykładnicza jest na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, sześciuset dziewiętnastu dolarów, co pokazuje, że ewentualna korekta spadkowa no, mogłaby być naprawdę, naprawdę długa, d-, duża. W związku z czym warto oczywiście mieć to, warto mieć to na uwadze, no tym bardziej, że kryptowaluty mają też to do siebie, że mają często głębokie korekty, co też nieco tutaj utrudnia zadanie w, w przypadku handlu na kontraktach na różnice kursowe. Wtedy po prostu trzeba pamiętać o tym, że zawsze, e, że najsensowniej oczywiście jest zawsze ustawiać nieco szerszego stop lossa i oczywiście też zgodnie z zasadami money management i zarządzania kapitałem. Ale to zapewne Państwo już wiedzą, także nie ma tutaj co pewny, powtarzać pewnych, e, oczywistości. E, a z mojej strony, Szanowni Państwo, e, to byłoby tyle, także serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. No i oczywiście zapraszam, e, Państwa na godzinę siedemnastą na rynkowy radar, a wcześniej rzecz jasna, e, przypomnę, przypominam, mm, o webinarze przed otwarciem.